Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastu Punkt dwunasty, dzisiaj wyjątkowym, a naszym gościem jest pan Adam Jarubas, poseł do Parlamentu Europejskiego i wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od dowództwa ósmej Dywizji Piechoty Armii Krajowej, która zostanie zlokalizowana w Kielcach. Stąd pytanie, co to oznacza właśnie dla Kielc, ale też dla całego regionu świętokrzyskiego?
Mówimy o uformowaniu na południu Polski, w zasadzie w kilku regionach, ósmej Dywizji Piechoty imienia Armii Krajowej, z dowództwem, z batalionem dowodzenia w Kielcach, ale dywizja jako ten największy związek taktyczny jest złożona z brygad, które będą rozlokowane w różnych miejscach. W Świętokrzyskim również obok, koło Jędrzejowa, Staszowa, Połańca, więc jak sądzę, będzie to około paru tysięcy żołnierzy w Świętokrzyskiem. I no, dobrych kilkaset, jak sądzę, bądź więcej w razie potrzeb tutaj w batalionie dowodzenia, w dowództwie zlokalizowanym na Bukówce, czyli można powiedzieć, że Kielce wracają z mocniejszą obecnością wojska na, na tej mapie Polski. Bukówka, jak wiemy, była obecna cały czas, bo, bo do tej pory jest tam zlokalizowane centrum na rzecz szkolenia sił pokojowych, ale ono nie będzie zlikwidowane, będzie funkcjonować dalej. Natomiast no, cała dywizja w tych kilku lokalizacjach, te co najmniej kilkanaście tysięcy żołnierzy, będzie kompletowana aż do roku trzydziestego ósmego w takich dwóch etapach, ale pierwszy etap właśnie ten kielecki do, do końca dwudziestego siódmego roku, właśnie z dowództwem, z batalionem dowodzenia w, tym, w tej pierwszej części. Można powiedzieć, że ta decyzja ministra Władysława Kosiniaka-Kamysza, ministra obrony, ona nie tworzy dywizji jako takiej, bo ta decyzja już została podjęta wcześniej jeszcze za, za poprzedników, um, przez ministra Błaszczaka. Wówczas też wyłoniono dowódcę, pan generał Knut, który dalej jest szefem tej, tej dywizji. Um, Natomiast podjęto po analizie decyzję o zmianie właśnie siedziby dowództwa z Nowego Miasta nad Pilicą. Uznano, że Kielce ze swoim zapleczem logistycznym, położeniem na mapie Polski, możliwością też zapewnienia um, pewnie substancji mieszkaniowej dla przyszłych właśnie żołnierzy, oficerów, będzie bardziej adekwatną lokalizacją. Także nie jest tak, jak niektórzy próbują przypisywać mi tutaj jakąś nadzwyczajną rolę w lobbingu.
Ja lubię lobbować na rzecz Świętokrzyskiego, ale absolutnie tutaj decyzja ma charakter merytoryczny i ona została poprzedzona analizą na poziomie sztabu generalnego i finalnie podjęta przez ministra Kosiniaka-Kamysza.
A co to oznacza dla całej Polski i przede wszystkim, co dalej powinien, powinien robić nasz kraj, żeby wzmacniać tą obronność?
No dzisiaj mamy świadomość, że wzmacnianie Wojska Polskiego pod kątem liczebności, ale też zdolności operacyjnych, doposażenia, nawet tego takiego prozaicznego, podstawowego, stąd jest program Szpej, który ma wzmocnić właśnie wyposażenie podstawowe żołnierza, jego bezpieczeństwo, zwłaszcza widzieliśmy w kontekście tego, co się dzieje cały czas na, na granicy Polski. Um, więc to jest program zarysowany strategicznie na, na wiele, wiele lat i wiemy dzisiaj, że już pod kątem liczebności polska armia jest trzecią co do wielkości w NATO po, po Stanach Zjednoczonych i Turcji. Wyprzedziliśmy Francję, Niemcy. Będziemy dalej ją wzmacniać. Wiemy, że Polska musi, patrząc na nasze położenie bezpośrednio na, na granicy kraju, gdzie toczy się wojna, musi wzmacniać zdolności odstraszania, umacniać siłę Polski w sojuszach i w NATO, i w Unii Europejskiej, ale też budować takie morale, budować wartości, czy, czy wzmacniać wartości patriotyczne. One w tej wschodniej części Polski, jak pokazują badania, są bardzo silnie obecne, bardzo często, czy najczęstszą motywacją młodych ludzi, którzy idą do wojska, są właśnie te, te pobudki patriotyczne. I, I mam nadzieję, że właśnie ta informacja o tym, że Kielce wzmacniają swój status, może tuż dla naszej młodzieży wpłynąć na podniesienie zainteresowania wojskiem, służbą w wojsku, pracą dla, dla ojczyzny.
Zmieńmy trochę temat, bo przeszedłbym do Parlamentu Europejskiego, gdzie jeszcze w lipcu został Pan ponownie wybrany na przewodniczącego podkomisji do spraw zdrowia publicznego. Jak Pan ocenia to wyróżnienie i jakie plany wiąże Pan z tą funkcją?
No, ja się bardzo cieszę, że udało mi się po pierwsze odnowić mandat, że mogę być drugi raz europosłem i drugi raz zająć się też zdrowiem, bo po doświadczeniu pandemii jest takie przeświadczenie, że Unia może więcej, wyciągając doświadczenia czy, czy pewne wnioski z tych doświadczeń trudnych, pandemicznych, więcej efektywniej działać w zdrowiu. Nie tylko w zakresie przygotowania na różnego rodzaju epidemie, pandemie, ale też na mierzenie się z takimi systemowymi problemami, jak kwestie zwiększonej zachorowalności na raka. Badania pokazują, że będziemy częściej chorować, że co drugi mężczyzna, co trzecia kobieta do pięćdziesiątego roku będą narażeni na choroby onkologiczne. Głównym zabójcą Europejczyków są choroby układu krążenia i serca.
A stąd, wzorując się na Europejskim Programie Walki z Rakiem, chcę przygotować taki program specjalny dla, dla chorujących na choroby serca, profilaktyka, badania przesiewowe, skuteczniejsze terapie medyczne. Nowym, kompletnie nowym obszarem, który się nasilił w obszarze w czasie pandemii, są zaburzenia psychiczne. Ponad osiemdziesiąt milionów Europejczyków choruje na różnego rodzaju choroby psychiczne, a pięćdziesiąt tysięcy popełnia samobójstwo. To jest drugi zabójca w gronie osób młodych, więc chcemy podejmować takie działania jak walka z cybernękaniem. Niedawno w Polsce mieliśmy przykład samobójstwa dziewczyny szesnastoletniej, która mimo tego, że zmieniła miejsce zamieszkania, była pod stałą presją, nie poradziła sobie z tym. Więc też y, trzeba w warstwie regulacyjnej y, tworzyć takie przepisy, żeby y, algorytmy, y, uzależniające algorytmy platform cyfrowych właśnie y, nie powodowały, że my jesteśmy po prostu w takiej bańce, która, która wyniszcza, wpływa na, na zwiększoną podatność na choroby psychiczne, choroby starcze, tak? Choroby neurodegeneratywne, takie jak Alzheimer. Żyjemy dłużej, zatem większa populacja choruje na, na Alzheimera. To jest bardzo poważne dzisiaj wyzwanie. Powinniśmy dostosowywać opiekę zdrowotną, przeznaczyć więcej funduszy generalnie. I ja jako przewodniczący będę walczył o to, żeby było więcej funduszy z Unii Europejskiej na wspieranie krajowych systemów ochrony zdrowia, które generalnie tak w Polsce nie mają wystarczających środków na to, żeby zapewnić bezpieczeństwo zdrowotne dla, dla naszych mieszkańców.
Mówiąc o planach, ale też osiągnięciach, chciałbym przejść teraz do samej trzeciej drogi, bo mija już rok od wyborów. Państwo są w rządzie. Co udało się osiągnąć przez ten czas jako państwu trzeciej drodze?
Mamy, jak trzecią drogę tworzymy jako dwa podmioty, czyli Polskie Stronnictwo Ludowe i Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, i każda, każda z tych formacji miała swój program. Mieliśmy swój manifest wyborczy, dwanaście gwarancji um, trzeciej drogi, ale tworzymy rzeczywiście koalicję piętnastego października, jak ją nazwaliśmy, od, od daty, która odsunęła szkodliwe rządy, rządy PiSu od władzy. I mamy program, który jest zarysowany na całą kadencję. To, co się udało zrobić, to przede wszystkim rozpocząć naprawę praworządności w Polsce. Mówię rozpocząć, bo jest to proces, który dalece został posunięty w tym niszczeniu fundamentów państwa prawa, że jego naprawianie musi też zająć trochę czasu i pewnie zakończy się wtedy, kiedy faktycznie zmieni się gospodarz Pałacu Prezydenckiego, który No, nie tak jak pan prezydent Duda będzie bronił tego, co, co poprzednia władza narobiła tam bałaganu, ale zechce wesprzeć ten, ten właśnie to uzdrawianie systemu praworządnościowego. Więc tutaj wejście do prokuratury europejskiej, pewne rzeczy się zadziały. Natomiast kwestia generalnie naprawienia relacji, odblokowanie Krajowego Programu Odbudowy, to jest dwieście sześćdziesiąt miliardów złotych, które trzeba wydać do dwudziestego szóstego roku, więc to jest wielkie, wielkie wyzwanie. Kwestia podwyżek trzydziestoprocentowych dla nauczycieli, dwudziestoprocentowych dla sektora budżetowego. Wielkie nakłady na armię. Tak? Mamy pięćdziesiąt miliardów więcej w budżecie na przyszły rok niż w zeszłym roku za naszych poprzedników. Więc to są konkretne działania, które w tych sektorach, za które odpowiadamy, jako, jako P S L, Ministerstwo Obrony, Ministerstwo Infrastruktury, odpowiedzialność za Centralny Port Komunikacyjny przejął nasz minister Dariusz Klimczak. Ministrowi Siekierskiemu udało się uporządkować sytuację z nadmiernym napływem produktów spożywczych z Ukrainy, co wpływało mocno na destabilizację cen. Więc czy ministrowi Paszykowi dzisiaj wdrażać program deregulacji dla przedsiębiorców. Ale dwie panie minister, minister klimatu i energii ze strony naszych partnerów, czy pani minister Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz odpowiedzialny za fundusze, też się udało wiele przygotować przepisów czy programów, które czy wspomagają transformację energetyczną, bardzo zapóźnioną, bo rząd PiSu niewiele zrobił w, w tym czasie, czy zaprogramować właśnie wykorzystanie środków europejskich w K P O, w regionalnych programach operacyjnych. Bardzo potrzebujemy jako gospodarka, ochrona zdrowia tych, tych funduszy i, i tak naprawdę są to konkretne, namacalne już dzisiaj sukcesy, ale przed nami na pewno wiele nowych wyzwań, bo, bo sytuacja na świecie bardzo mocno też się zmienia, wykorzystanie nowych, nowych funduszy z środków europejskich, więc mam nadzieję, ta koalicja przetrwa całą kadencję, tak jak się umawialiśmy, i te kilka projektów, zwłaszcza dotyczących wsparcia przedsiębiorczości, składki zdrowotnej, które obiecaliśmy, już wkrótce od przyszłego roku przynajmniej częściowo będzie wprowadzone.
Wspomniał Pan w swojej przemowie, gdzieś pojawiło się imię i nazwisko prezydenta Andrzej Duda, a już zbliżają się wybory prezydenckie i pytanie, czy Trzecia Droga ma tutaj swojego kandydata, ewentualnie jakiś pomysł.
My najpewniej wystawimy kandydata jako, jako Trzecia Droga i najpewniej, wszystko na to wskazuje, będzie to Szymon Hołownia. On sam jeszcze zabezpieczył sobie możliwość potwierdzenia tej, tej ostatecznej decyzji pewnie w ciągu najbliższych teraz tygodni.
I jest politykiem na tyle już sprawdzonym, przebojowym, że oceniam jego szanse przede wszystkim na wejście do drugiej tury, bo od kilku wyborów rzeczywiście już te wybory decydują się w drugiej turze, więc, więc będziemy wspierać pana marszałka, jeśli zdecyduje się kandydować. Jest na pewno politykiem, który wnosi pewien aspekt takiej właśnie świeżości do, do polityki i może być politykiem, który będzie trochę równoważył te dwa zwaśnione mocno obozy i Platformy, i PiSu. A myślę, że przydałby się gospodarz pałacu, który potrafi czasami wyjść poza te okowy takich tradycyjnych, plemiennych podziałów na polskiej scenie politycznej.
Dobrze, bardzo panu dziękuję za przyjście do naszego studia. Przypomnę, że słuchali Państwo podcastu i oglądali Punkt dwunasta. Naszym gościem był pan Adam Jarubas, poseł do Parlamentu Europejskiego i wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.